Dzień dobry kochani, ja nazywam się Michalina Drygasiewicz, ale dzieci mówią do mnie Pani Misia. Podczas festiwalu Młode Horyzonty dbam o to, by po seansach nie brakowało Wam pomysłów na różne zabawy kreatywne związane z festiwalem, filmami i kinem. Dziś pokażę Wam, jak zrobić swoje własne, przenośne, pudełkowe kino. Ta zabawa plastyczna oparta będzie na założeniach animacji, czyli wprawianiu w ruch obiektów nieożywionych. Filmy animowane to takie filmy, w których w ruch wprawiane są postaci narysowane, zaprojektowane, stworzone przez człowieka. Animować znaczy ożywiać, a my ożywiać będziemy obraz wewnątrz naszego pudełkowego kina. Ja przygotowałam sobie już jedno takie pudełkowe kino, żeby pokazać Wam, na czym to wszystko polega. Zobaczcie, tak będzie wyglądać nasza praca. W momencie, kiedy wprawię w ruch rolki, które teraz trzymam, obraz wewnątrz pudełka zacznie się poruszać. Tym samym mamy wrażenie, że porusza się rakieta, że mija ona różne obiekty kosmiczne. Tworzymy iluzję ruchu. Na tym właśnie polega ten warsztat. W dalszej części tutorialu pokażę Wam krok po kroku, jak zrobić takie kino. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Aby zrobić takie pudełkowe kino, potrzebne Wam będzie pudełko. To może być pudełko po tabletkach do zmywarki albo po ryżu. Potrzebne Wam będą też elementy, które będą pełnić funkcję rolek. To mogą być patyczki szaszłykowe, długie pędzelki, długie ołówki lub pałeczki do chińszczyzny. Oprócz tego potrzebujecie taśmę klejącą, taśmę dwustronną, nitkę, nożyczki, klej, flamastry, kredki, kolorowe wycinanki lub wycinanki zwykłe oraz kolorowe kartki. Ja już jestem przygotowana. Pierwszym krokiem tego warsztatu jest oklejenie pudełka kolorowymi wycinankami lub wycinankami samoprzylepnymi. Ja ten krok już wykonałam. Jest to zadanie czasochłonne, a chcę sprawnie wytłumaczyć Wam wszystkie dalsze kroki. W oklejeniu tego pudełka mogą Wam pomóc osoby dorosłe. Ich pomoc będzie też niezastąpiona w przypadku drugiego kroku. Będziemy musieli wyciąć dwa duże, prostokątne otwory w naszym pudełku. Ja teraz te otwory sobie narysuję.
Z jednej strony ten otwór będzie mniejszy, bo to będzie przód naszego kina, który będzie służył za ekran, na którym będzie wyświetlany film. Z drugiej strony ten otwór musi być dużo większy, bo dzięki temu, że on będzie taki duży, będzie nam łatwo wkładać tu różne inne elementy. Najpierw narysujcie sobie takie otwory i poproście osoby dorosłe, by pomogły Wam je wyciąć. Można zrobić to nożyczkami, tak jak teraz ja to zrobię, ale można też użyć y, nożyka do papieru. Być może macie taki w domu, taki sprzęt też na pewno pomoże Wam w tym zadaniu. Nacinam sobie ten otwór. No i teraz precyzyjnie, dokładnie muszę go wyciąć. Już kończę wycinać pierwszy otwór. Hop, odkładam kartkę i ten duży otwór mam gotowy. Teraz muszę wyciąć ten z drugiej strony. Mhm. Już prawie kończę, teraz tylko wyrównam, żeby to wszystko z przodu ładnie wyglądało. Ten otwór z tyłu nie musi być taki precyzyjny, no ale z przodu nasze kino powinno prezentować się schludnie, więc zadbam o to, żeby usunąć tu papier z kącików, które wycięłam. Być może później zrobię tutaj jeszcze ramkę kolorową taśmą, ale to jest podstawa naszego pudełkowego kina. To nie są ostatnie otwory w tym pudełku. Potrzebujemy jeszcze dziurek, otworów, w których zamontujemy nasze rolki. Miejsca na te dziurki już sobie oznaczyłam. Zobaczcie, to jest dziurka u góry i na dole z jednej strony i tak samo z drugiej strony. Teraz nożyczkami sobie te dziurki powiększę i zamocuję w nich Pędzelki, bo właśnie to one będą pełnić funkcję rolki w tej pracy plastycznej. Wy możecie, tak jak mówiłam, użyć innych rzeczy, patyczków szaszłykowych, pałeczek do chińszczyzny, długich ołówków, długich słomek. Użyjcie to, co macie w swoich domach. Zobaczcie, biorę jeden pędzelek, wkładam tędy i wychodzi on drugą stroną. Tak samo robimy z dolną rolką. Wkładamy patyczek tak, by wychodził z drugiej strony. To, co jest ważne, te rolki muszą nam się schować za tymi elementami ekranu. Nie mogą być widoczne z przodu, więc zwróćcie na to uwagę, gdy będziecie oznaczać miejsca na dziurki. Rolki są schowane. Tutaj nie widać patyczków, nie widać pędzelków z przodu. Uff, to był najtrudniejszy etap tej pracy. Już teraz będzie dużo łatwiej, no bo będziemy przygotowywać film. Jakiej kartki potrzebujemy do naszego filmu? Zaraz Wam pokażę, co jest najważniejsze w tym kroku. Ta kartka nie mogłaby być taka szeroka, bo nie zmieścilibyśmy jej do środka. Dlatego ja złożę tą kartkę na pół i sprawdzę, jak będzie to wyglądać. Zobaczcie, ta kartka z kolei byłaby za wąska. Kartka musi mieć taką szerokość, by zmieścić się w pudełku, ale też musi być trochę szersza niż nasz przedni ekran. Skorzystam z tej niebieskiej kartki, ponieważ myślę, że zrobię świat podwodny i ta niebieska kartka na pewno sprawi takie wrażenie, że moi bohaterowie będą poruszać się w wodzie. Sprawdzę teraz ten rozmiar. Hop. Jest w sam raz. Wytnę teraz element kartki, którego nie potrzebuję i zabiorę się za najprzyjemniejszą część, czyli za rysowanie. Mój film będzie dosyć krótki w tym przypadku, dlatego z drugiej kartki dokleję jeszcze jedną taką samą część.
Mhm. Moja kartka ma taką samą szerokość jak pierwszy element, który wycięłam. To, co będę musiała zrobić, będę musiała jeszcze połączyć te kartki klejem. Po prostu je skleić. To będzie bardzo długi film. Dobrze. Taka długa kartka do zrobienia naszego ruchomego obrazu. Teraz narysuję na niej, tak jak już Wam wspominałam, świat podwodny, jakieś rybki, jakieś wodorosty, bąbelki i inne elementy takiego podwodnego świata. Narysowałam już bąbelki, a teraz przejdę do rybek. Jeżeli chodzi o pomysły na ten świat, który przedstawicie w filmie, możecie poszukać ich w festiwalowych produkcjach. Każdy film to inny świat, inni bohaterowie, inna rzeczywistość. Na pewno tam znajdziecie pomysły na to, jaki świat stworzyć w waszym filmie do pudełkowego kina. Główną bohaterką mojego filmu będzie ośmiornica, którą później przymocuję, ale na razie zrobię jeszcze rośliny wodne. W dalszej części pracy możecie oprócz narysowania tych wszystkich elementów oczywiście je pięknie pokolorować. Ja chciałabym już za chwilę pokazać Wam, jak działa moje nowe pudełkowe kino, dlatego na razie zrobię tylko obrysy tych wszystkich elementów. Mhm. Dobrze. Zobaczcie, na razie tyle wystarczy. Zobaczymy, czy obraz faktycznie będzie się poruszał. Mam tutaj przygotowaną wcześniej ośmiornicę. To główna bohaterka mojego filmu. Umieszczę ją tutaj. I teraz to wszystko muszę zamontować do pudełkowego kina. Przede wszystkim moją bohaterkę. Zobaczcie, wycięłam wcześniej kawałek nitki. To właśnie na niej umocuję ośmiornicę w moim kinie. Zobaczcie, jak to zrobić. Tą nitkę będziemy musieli wkleić tutaj po bokach ekranu, napiąć ją mocno i tam wkleić bohatera. Zróbcie to mocną taśmą klejącą. Zarówno nitkę wklejam, jak i ośmiornicę, która już zaraz znajdzie swoje miejsce. No. Nitka jest tu i ośmiorniczka hop, już prawie gotowa. Wklejam ją na środek nitki. Hmm? Tak to wygląda. No i jeszcze tło. Tło, tak jak Wam mówiłam, mocujemy na tych swoich rolkach. Na chwilę odstawię kino. I tak samo użyję taśmy dwustronnej, którą wcześniej sobie przygotowałam. Hop. Nakleję ją na jeden pędzelek i nakleję ją na drugi pędzelek. I teraz zobaczcie, odsunę wszystko i swoje pędzelki mocuję w ten sposób, zostawiając te fragmenty bez papieru, a na środku łapiąc taśmą dwustronną papier i zaczynam je nawijać na pędzelek z jednej strony i za chwilę to samo zrobię z drugiej strony. Hop. Zawijam. Dzięki temu, że mamy taki długi film, będziemy mieli dużo przestrzeni, by tymi rolkami poruszać. Ten papier nie będzie się naprężał. No i ostatnia rzecz, tak jak wcześniej, tylko już z papierem, montujemy rolki do środka naszego kina. Z jednej strony, hop, I z drugiej strony. Tutaj musicie uważać, by sobie nic nie uszkodzić. Na pewno Wam się to uda. Hop. Montuję teraz rolkę z drugiej strony. Hop. Pamiętacie, jak poruszała się rakieta w moim filmie, który pokazywałam Wam na początku? Już za chwilę zobaczycie, jak będzie to wyglądało w moim świecie podwodnym. Tak zaczyna się przygoda mojej ośmiornicy. Zobaczymy, jak będzie wyglądać to dalej. Już jesteśmy po seansie tego drugiego filmu. W pierwszym pokazywałam Wam wyprawę w kosmos, w drugim wyprawę w głąb morza. Teraz Wasza kolej na stworzenie swoich własnych pudełkowych kin. Wiem, że jest to zadanie wymagające, że jest to wyzwanie, ale myślę, że warto. To na pewno będzie świetna zabawa na długie jesienne wieczory. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i trzymam kciuki za Was i Wasze pudełkowe kina. Do zobaczenia. Pa, pa!